Witamy w Remmers.
Herzlich willkommen bei Remmers.
Witam Państwa w naszej siedzibie głównej w Löningen, w północno-zachodnich Niemczech.
Ich begrüße Sie hier im Hauptsitz in Löningen im Nordwesten Deutschlands.
Co nas wyróżnia?
Was zeichnet Remmers aus?
Co sprawia, że jesteśmy dla Państwa partnerem w zakresie ochrony budowli i posadzek, farb i lakierów do drewna oraz lakierów przemysłowych? Firma Remmers powstała tu, w Löningen, siedemdziesiąt lat temu w tradycyjny sposób, w garażu jako firma jednoosobowa.
Remmers wurde vor siebzig Jahren hier am Standort in Löningen gegründet. Aus kleinsten Anfängen, klassisch als Einmannbetrieb in einer Garage.
Obecnie Remmers zatrudnia tysiąc pięćset osób i działa w całej Europie. Dynamiczny wzrost odnotowany w ostatnich dziesięcioleciach nie zmienił rodzinnego charakteru naszego przedsiębiorstwa.
Wir denken nicht kurzfristig oder quartalsweise, sondern in Jahrzehnten, vielleicht sogar Generationen.
Myślimy długookresowo, często w perspektywie kilku pokoleń. U nas doświadczą Państwo kultury otwartych drzwi.
Sie werden bei uns eine Kultur der offenen Türen erleben.
Jej częścią w firmie Remmers jest zasada, aby każdy z Państwa znalazł w najbliższym otoczeniu kompetentnych partnerów, którzy osobiście udzielą potrzebnego wsparcia. A to dotyczy wszystkich specjalizacji i centrów kompetencyjnych. Co oferujemy? Unikalną zasadę poszukiwania praktycznych rozwiązań przy użyciu wysokiej jakości produktów i certyfikowanych systemów. Szeroka gama produktów i usług pozwala nam wspierać Państwa w codziennych wyzwaniach budowlanych. Dzięki naszemu specjalistycznemu wsparciu projektowemu mogą Państwo skorzystać z profesjonalnego doradztwa, które dostosowane jest do specyficznych potrzeb. W zakresie analizy stanu budynków certyfikowany Instytut Analityczny imienia Bernarda Remmersa wspiera Państwa wiedzą ekspercką i doskonale wyposażonymi laboratoriami. A praktyczne seminaria oferowane przez Akademię Bernarda Remmersa pozwalają Państwu już dziś zdobyć wiedzę, która w przyszłości zapewni przewagę konkurencyjną. Z praktyki dla praktyków. Naszą ofertę uzupełnia zintegrowana logistyka z dwudziestoczterogodzinnym serwisem i pozostałymi usługami wspierającymi klientów. Współpraca z Remmers ułatwia osiągnięcie sukcesu. Zachęcamy Państwa do odwiedzenia naszej firmy, aby samodzielnie przekonać się o naszym potencjale. Zapraszamy do współpracy.